Zapraszamy.
Że to, co tworzyliście i co tworzycie, rodzina, podstawowa komórka społeczna, jest częścią takiego organizmu, jakim jest samorząd, jakim jest miasto. Tutaj akurat jesteśmy wspólnie z panem wójtem, z wójtem gminy, która otacza Białą Podlaską, może powiedzieć, że jesteśmy stworzonym jedną wspólnotę. Biała Podlaska gmina, Biała Podlaska miasto. A fundamentem tej wspólnoty są rodziny. Można powiedzieć tak, że nie każdemu się udało, nie każdemu małżeństwu się udało. Jedni nie mogli doczekać, dożyć, inni po prostu nie wytrzymali związku, rozeszli się. Można im współczuć, ale trzeba powiedzieć jedno, że silny samorząd, silna społeczność lokalna bierze swoje źródło z silnych rodzin, ze stałych rodzin.
Drodzy jubilaci Złotych Godów, Szanowni Państwo, chcę Was bardzo serdecznie pozdrowić i wyrazić radość ze wspólnego spotkania. Pan prezydent powiedział, że trzynaście lat temu zaczynaliśmy, my też zaczynaliśmy razem uroczystości takie piękne jak dzisiaj. I pamiętam, kiedy pierwszy raz było mi dane być na tej uroczystości, a jeszcze wręczać medale, ja chyba byłem bardziej wzruszony niż jubilaci. Naprawdę. Ale należy się szacunek ludziom, którzy przez całe swoje życie tworzyli rodzinę, dbali o rodzinę, wytrwali w rodzinie pięćdziesiąt lat.
Zdzisław i Państwo Góreccy Alina i Henryk. Bardzo proszę.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Andrzeja. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Gratuluję. Gratuluję i życzę zdrowia. Kolejnych jubilów. To na pamiątkę, że to jest ważne.
Jeszcze życzenia wspólne zdjęcie. Dziękuję. Dziękujemy bardzo.